Cześć, dzisiaj zaczynamy z kolejnym Mustangiem, tym razem w wersji Base, aczkolwiek z silnikiem 5-litrowym. Samochód kupiony za okazyjną cenę na Kup Teraz, 55 tysięcy pod dom, wyszedł z akcyzą, cłem oraz VAT-em. Naprawa w tym przypadku 16-17 tysięcy złotych. Ceny takich samochodów w Polsce startują już od 100 tysięcy złotych. Samochód jest mocno doinwestowany, posiada zimny dolot powietrza marki JLT, kolektory wydechowe oraz dolot marki MBRP, który możecie posłuchać właśnie teraz. Samochód jest w wersji Base, aczkolwiek ktoś w Stanach postanowił sobie założyć przednie fotele z wersji premium, więc mamy taki miszmasz połączenia przednich foteli skórzanych z tylnymi materiałowymi. A tutaj klient zlecił nam zmianę małego radia na duże z Androidem, czego efekt zobaczycie pewnie w przyszłym odcinku. Skrzynia biegów sześciobiegowa, oznaczenie 6R80 z możliwością selekcji biegów za pomocą łopatek. Tutaj wygnięte, bo tak jak palił, to też taki jakby kompkam, że
Że wałki?
no, że jakieś wałeczki mogą mieć. I jak się bardzo mocno, bardzo szybko się wkręca na obrot. Z nami kolejne auto Mercedes E43 AMG W213. Jest to wersja z silnikiem 3-litrowym, podwójnie turbodoładowanym, legitymujący się mocą 401 koni i 520 Nm. Jego prędkość maksymalna to 250 km na godzinę, ograniczona elektronicznie, oraz czas do setki to 4,6 sekundy. Samochód został kupiony za w przybliżeniu 130 tysięcy złotych z akcyzą, cłem oraz VAT-em. Naprawa oraz części to koszt 50 tysięcy złotych. Ceny samochodów w Polsce startują od 220 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, jest absolutnie maksymalne. Kamery 360, czujniki martwego pola, duży ekran, deska obszyta skórą.
Wszystko, czego można by było się spodziewać od marki premium, mamy na pokładzie. Uzyskaliśmy taki koszt naprawy, dlatego że klient nie szedł na kompromis, zdecydował się na kompletną używaną, niestrzeloną deskę rozdzielczą, zarówno jak i podsufitkę, wszystkie poduszki powietrzne, kompletny pas przedni, a większość rzeczy zamówiona w autoryzowanej stacji. Części, których nie mogliśmy zdobyć lub też były dosyć drogie w ASO, skompletowaliśmy z innych modeli Mercedesa, które nie posiadają logo AMG i są odpowiednio tańsze.
Dzisiejszą propozycję licytacji zaczniemy od Mercedesa G-klasy w wersji 63 AMG z 2021 roku. Samochód, który myślę nikomu nie trzeba szerzej przedstawiać, mający na pokładzie 4-litrową podwójnie turbo doładowaną V8 sprzężoną z 9-biegową skrzynią biegów. Auto charakteryzuje się mocą 585 koni oraz 850 Nm momentu obrotowego, co rozpędza ten czołg od 0 do setki w 4,5 sekundy. Z uwagi na brak możliwości zakupu tego samochodu nowego z salonu, brak możliwości zapisania się nawet do kolejki oczekiwania, która wynosi ponad 2 lata aktualnie, obserwujemy duży wzrost zapytań o import G-klas ze Stanów. Ceny tych samochodów zaczynają się od 650-700 tysięcy w zależności od uszkodzenia oraz wersji, zaś ceny w Polsce oscylują w okolicach miliona złotych. Ten akurat egzemplarz posiada jeszcze dodatkowe części, które znacząco obniżą koszt naprawy. Możecie również zobaczyć filmik z odpalenia oraz krótkiej jazdy. Kolejnym samochodem będzie BMW M4 z 2015 roku, następca klasycznej, znanej, lubianej E92 z wolnosącą V8. Nie miał łatwego zadania w momencie debiutu, ponieważ BMW postanowiło odejść od klasycznej V-ki i zastąpić ją 3-litrówką w układzie R6, dodatkowo podwójnie turbodoładowaną. Myślę, że z perspektywy czasu nie wyszło to im na złe, ponieważ auto legitymuje się mocą 431 koni oraz 550 Nm momentu obrotowego. Sprzężone jest z siedmiobiegową skrzynią DCT dwusprzęgłową lub, tak jak w tym przypadku, sześciobiegowym manualem, co jest dużą rzadkością. Jeżeli chodzi o nawiązanie jeszcze do poprzednika, to seria 4 jest już osobnym modelem, a nie tylko dwudrzwiową wersją serii 3. Samo uszkodzenie jest dosyć delikatne, szacujemy naprawy w okolicach 20-25 tysięcy złotych, a sam koszt samochodu pod dom to okolice 140-150 tysięcy złotych. Zaś ceny w Polsce startują od 220-230 tysięcy, a tak jak w tym przypadku możemy zauważyć nawet 250 tysięcy złotych.
Kolejnym samochodem będzie Ford Mustang GT z 2022 roku. Samochód wrzucamy bardziej jako ciekawostkę niż samą propozycję, ponieważ jest wystawiony w bardzo dobrej kwocie do zakupu na Kup Teraz, dokładnie 15 350 dolarów i niewykluczone, że za chwilę za pośrednictwem tego czerwonego przycisku ktoś stanie się jego nowym właścicielem. Jeżeli jednak tak by się nie stało, to wracając do samego samochodu, mamy tutaj do czynienia z jednostką 5.0 V8 o oznaczeniu Coyote. Jest to już trzecia generacja tego silnika, a charakteryzuje się ona bezpośrednim wtryskiem oraz delikatnie zwiększoną pojemnością do 5038 cm3. Mocą, jaką może się pochwalić ta jednostka, to 460 koni oraz 420 Nm momentu obrotowego. Samochód w tym przypadku sprzężony jest z automatyczną skrzynią 10-biegową 10R80, występowały również manuale 6-biegowe. Jeżeli chodzi o udogodnienia, mamy tutaj nawigację z dużym ekranem Sync 3, która umożliwia nam podłączenie się do telefonu za pośrednictwem Android Auto czy Apple CarPlay. Możemy również zauważyć skórzaną tapicerkę. Jeżeli chodzi o akcesoryjne dodatki, mamy tutaj chociażby wydech, karbonową klapę bagażnika oraz maskę. Ceny tych samochodów w Polsce zaczynały się od tak naprawdę 190 tysięcy za samochody importowane. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, szacujemy go kwotę zakupu na 120 tysięcy złotych pod dom ze wszystkimi opłatami. A jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i piszcie w komentarzach, co jeszcze możemy Wam pokazać.